Witajcie. Jak dotąd największymi zwierzętami na świecie były dinozaury. I do tej pory zadziwiają nas one swoim ogromem. Ale nawet dzisiaj możemy spotkać olbrzymy o uderzających rozmiarach. W dzisiejszym odcinku opowiemy wam o największych zwierzętach na świecie. Ten lew jest tak duży, że na jego tle nawet Toyota Corolla wygląda jak zabawka. Wyobraźcie sobie szok, jakiego doznał kierowca, gdy ten 300-kilogramowy król zwierząt spokojnie przeszedł obok jego samochodu. Nawiasem mówiąc, rekordowo masywny lew ważył ledwie 13 kg więcej. Patrzcie, jak dumnie ten gigantyczny kocur kroczy. Czy wiecie, kto nie boi się śpiących kajmanów? Gigantyczne wydry. Wyobraźcie sobie, że mogą one osiągnąć długość 2 metrów i wagę 35 kg. Mogą śmiało nawet pływać za kajmanami. Ten śmiałek postanowił pociągnąć 5-metrową anakondę za ogon. Siła zaciśnięcia szczęk anakondy wynosi 16 kg na centymetr kwadratowy. Zacisk anakondy porównywalny jest z siłą ścisku paszczy lwa. Ci trzej panowie musieli wyłuskać z portfela po $600 kary za tak niebezpieczne akcje. Afrykański byk Watusi ma najdłuższe rogi wśród byków. Mogą one osiągać do 2 metrów długości i ważyć nawet 45 kg. Rekordzistą takich rogów był byk o imieniu Large. Każdy z jego rogów miał 92 cm, a razem ważyły tyle, co dorosła panda – 100 kg. Jak myślicie, co by się stało, gdyby skrzyżować Watusi z jednorożcem? Ten piękny maluch urodził się z dwoma normalnymi rogami i jednym dodatkowym pośrodku czoła. W południowej Afryce miejscowi wierzą, że jeśli kto potrze róg, na pewno spotka go szczęście. Jeśli sądzicie, że łabędzie piękne i urocze stworzenia, to popatrzcie na tego wielkiego łobuza, który zaatakował biednego psa. Jego właścicielka jest niewiele wyższa od ptaka. Łabędzie mogą dorastać do 180 cm i ten nie jest wyjątkiem. To niesamowite, ale łapy anatolijskiego psa pasterskiego mają wielkość głowy właściciela. Kangale mogą ważyć do 70 kg i osiągać w kłębie nawet 90 cm. I wciąż ciekawe jest pytanie, kto kogo prowadzi. A ten piesek wygląda jak niedźwiedź polarny. Jest o połowę wyższy od właściciela i gdy staje na tylnych łapach, mierzy 2 metry wysokości.
Przy tej rybie nurek wydaje się być kruszynką. Ma ona około 3 metrów szerokości i 4,5 metra długości. To największy samogłów w historii. Maluch waży niemal 2,5 tony. A tutaj możecie zobaczyć największego ślimaka na świecie. Jest tak ogromny, że przekracza rozmiar głowy tego chłopaka. Należy do gatunku Achatina. Ten rekordzista waży 900 gramów i mierzy prawie 40 cm długości. Ze względu na swój rozmiar, achatiny są zabronione w Stanach Zjednoczonych, ponieważ takie ślimaki mogłyby całkowicie zniszczyć całą roślinność na swoim żerowisku. Temu nurkowi się poszczęściło. Spotkał gigantyczną mantę zwaną morskim diabłem. Ta płaszczka ma około 5 metrów szerokości, a rozpiętość płetw piersiowych około 7 metrów. Ten pająk jest największym znanym gatunkiem pająka na świecie. Rozpiętość odnóży tarantuli Goliata wynosi około 30 cm. Jego rozmiar pozwala na schwycenie na obiad ptaka. Ten pająk właśnie to zrobił. Prawdopodobnie ten gigantyczny kondor bardzo się nudził i dlatego podbiegł przytulić się do swojego przyjaciela. Skrzydła kondora mogą osiągać do 320 cm średnicy, a długość jego ciała wynosi 135 cm. To największy ptak na półkuli zachodniej. Kondor może nawet zaatakować byka i go pokonać. Kanadyjskie wilki potrafią rosnąć do niesamowitych rozmiarów. Dla porównania husky osiągające 60 cm w kłębie wydają się przy nich małymi szczeniętami. Waga takiego wilka może osiągać 90 kg. Belgijski koń Big Jake to największy koń na świecie. Jego wysokość wynosi 2 metry 10 cm, a waży tyle co Jeep, 2,5 tony. A oto kolejny, mierzący 195 cm Belg. Jego dzienne wyżywienie kosztuje $315. Perszeron o imieniu Toby jest niezwykle silny. Z łatwością może przeciągnąć kłody o wadze 2 ton. Perszerony, ciężkie konie pociągowe, mogą dorastać do 2 metrów wysokości i osiągać wagę 1,5 tony. Ten żółw wygląda na olbrzyma dzięki odpowiedniej ogniskowej obiektywu. Ale żółwie skórzaste naprawdę są największymi żółwiami na świecie. Rekordzista miał skorupę o długości 2,5 metra i ważył prawie całą tonę. Żółw olbrzymi Aldabra to drugi co do wielkości żółw na świecie. Ta starsza pani ma ponad 200 lat. Jej skorupa osiągnęła 120 cm długości. Ten mężczyzna musi być szalony, żeby drażnić krokodyla ludojada. Australijski krokodyl słonowodny o imieniu Cassius to największy krokodyl na świecie żyjący w niewoli. Jego długość wynosi 5 metrów 48 centymetrów bez ogona, bo sam ogon mierzy kolejne 20 centymetrów.
A oto Brutus. Jest długi na 5,5 metra, a waży około 2 ton. Między występami, aby nie stracić formy, żywi się rekinami. Największym krokodylem pozostaje okrutny lolong, gad o 6-metrowej długości. Do schwytania zbója potrzeba było 100 osób. Największy niedźwiedź polarny, którego po śmierci zoologowie wypchali, osiągał 3 metry wzrostu i ważył całą tonę. Niedźwiedzie brunatne są tak ogromne, że do pracy z nimi potrzebny jest specjalny sprzęt. Na przykład ten gigant ważył 680 kg przy długości ciała sięgającej 2,5 metra. Ten krab tasmański jest tak ogromny, że można by z niego zrobić ponad 20 ciast krabowych. Waży 6 kg 800 i ma 38 cm średnicy. Jedynym krabem większym od kraba tasmańskiego jest japoński krab pacyficzny, który może ważyć nawet 20 kg. Swoim 6-metrowym odnóżem mógłby z łatwością owinąć samochód. Homar tasmański jest największym słodkowodnym bezkręgowcem na świecie. Jego waga może osiągnąć 5 kg, a jego długość 80 cm. A ten ogromny homar ma szczypce większe od ręki dorosłego mężczyzny i na tym nie koniec. Homary mogą rosnąć w nieskończoność. Ten człowiek miał szczęście złapać stuletniego homara tak dużego jak on sam. Ten rybak złowił największego karpia w historii. Ryba ważyła 105 kg. Walka z gigantem trwała godzinę i 20 minut. Karpia w końcu złapano, a przyjaciołom rybaka udało się zrobić mu niezapomniane zdjęcie z trofeum. Tym ogromnym lwom morskim, ważącym 300 kg, udało się ukraść jacht i prawie go zatopić. Żyjący w Parku Narodowym Wirunga goryl górski waży 250 kg, a wzrostem sięga 2 metrów. To niezwykłe, biorąc pod uwagę fakt, że goryle są roślinożercami. A na dziś to wszystko. Piszcie w komentarzach, które zwierzę wywarło na was największe wrażenie. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.